Jedzie Janek, jedzie, mija mój gonecek, czy ci się nie widzi u mnie porządecek, czy ci się nie widzi u mnie porządecek, u mnie porządecek i ja w domu sama. Przyjedź Janku, przyjedź, dom kuniowi siana. Przyjedź Janku, przyjedź, dom kuniowi siana. Dom kuniowi siana i łobrok, i łobrok, a tobie Jasieńku seś podusek pod bok, a tobie Jasieńku seś podusek pod bok. Seś podusek pod bok, a siódmą pod głowę, jeszcze ci Jasieńku dogodzić nie mogę, jeszcze ci Jasieńku dogodzić nie mogę. Dogodzis, dogodzis, a jak będziesz chciała, pościel mi łóżecko i połóż się sama, pościel mi łóżecko i połóż się sama. Pościelać pościele, a kłaść się nie będę, bo swego wionecka pozbędę, pozbędę, bo swego wionecka pozbędę, pozbędę. Nie pozbędzie sama, pozbędziem łoboje, będziem się dorobiać chlebusia we dwoje, będziem się dorobiać chlebusia we dwoje. Chlebusia we dwoje i flaseckę wina, zewydał Pan Jezus no i pierwszego syna, zewydał Pan Jezus no i pierwszego syna. No i pierwszego syna, a drugą córeczkę będziem piastowali jako jaskółeckę, będziem piastowali jako jaskółeckę. W moim ogródecku bieleło się płótno, bieleło się płótno, nie wie moja mama, bez kogo mi smutno. Nie wie moja mama, bez kogo mi smutno. Oj, smutno mi smutno, bez Janka mojego, bez Janka mojego, żebym drogę znała, Posłabym do niego, zebym drogę znała, posłabym do niego, ale drogi nie znam i pytać się wstydzę, i pytać się wstydzę, bo ja swego Janka cały rok nie widzę, bo ja swego Janka cały rok nie widzę. Posłam na zabawę, stanęłam za drzwiami, stanęłam za drzwiami, a mój Janek pije z innymi pannami, a mój Janek pije z innymi pannami. A jak mnie zobaczył, za stołu wyskoczył, za stołu wyskoczył, jedwabną chustecką łocierą miłocy, jedwabną chustecką łocierą miłocy. Nie łocieroj łoców, ja będę płakała, ja będę płakała i na ciebie, Janku, będę narzekała. I na ciebie, Janku, będę narzekała. Nie narzekaj na mnie, ino sama na się, ino sama na się. Mówiłem ci nieraz, nie łożeniejo się. Mówiłem ci nieraz, nie łożeniejo się. A tyś się cepięła, jak woda kamienia, jak woda kamienia. Bodaj się pod nami rozstąpiła ziemia, bodaj się pod nami rozstąpiła ziemia.